It's popping off like a champagne bottle. So put your hands up.
Cześć, z tej strony screenshot.pl i witam Was w pierwszym odcinku serii ScreenBox Minecraft na modach. I nie ma się co długo witać, zaczynajmy rozgrywkę. Może na początek zacznę od zebrania początkowych materiałów, czyli drewienka. Jesteście za? Na pewno. Szybko drewienko zbierać. Za pomocą tego moda Timber Mod bardzo szybko zbiera się drewno. Już jest 30. 35, dobra, starczy. Może tamten wielki las kiedy indziej zwiedzimy, a my sobie pójdziemy na lodową pustynię. Co wy na to? Ja jestem za. Wiecie co? Musimy jak najszybciej zdobyć jakieś jedzenie i przeżyć. Co my tu mamy? Lodową wieżę. Zwiedźmy ją. Zwiedzamy lodową wieżę. Let's go, let's go, let's go. Wbijać tu. W pizdu. Czy ja słyszałem pająka? To ja się tak po cichutku wdrapię. Pam, pam, pam. Hop, hop, hop. Zabierzemy to i uciekamy. O, dobra. To chodziło. <gasps> O to chodziło o lasek. Taki właśnie szukałem lasku. Przepraszam was bardzo za tą wpadkę. Idziemy dalej. O, zamieszkamy w tym fajnym lesie. Już tak czuję. Jak widać, jest duży. Zjemy szybko jedzonko. I możemy ruszać. <gasps> To jest las DayZ. Na pewno każdy z was grał w tą grę DayZ. Ja tu zostaję. O, giń! Jaki dźwięk, Jezus. <gasps> Dzik! Ej! No głupie pszczoły, iść stąd! Ble, uciekać! Jak to wnerwia, nie? Wiecie co? Na jakiś czas zatrzymamy się tu. Co tam się bije, ej? Dawaj, kot, wygrasz, dawaj, kto wygra? Ha, kot wygrał. Teraz bije wszystkich innych. <gasps> Slime ball. Zatrzymamy się przy tym uroczym jeziorku, co wy na to? To będzie nasza pierwsza baza. Zrobimy sobie małą, przytulną chatkę. Szybko pościnać drewienka, zdobyć początkowe materiały. Nie ma co tracić czasu na opowiadanie. I wciąż zastanawiam się, czy udostępnić tą paczkę, czy nie. To wszystko zależy od was.
Dobra. Kurczak. Zabijemy kurczaczki, będzie jedzonko. Horse. Gin horse. Ucieka. Konie Rafał, konie Rafał, dani, da, di, da, konie Rafał, giń. Jak wyje. Dobra. Ślimak Bob, ślimak Bob. To z tego są slajmy. Wszystko wiadomo, gin, dziko, wszystkich tu powybijam. Koń Rafał, koń Rafał, dida, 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 koń Rafał. Dobra, zacznijmy budować nasz domek. Pyk. To może zrobimy wejście tu. Hopa, hopa. Przerobię pół na drewienko. Musimy szybko się gdzieś schronić. Hop. Nie, nie tak. Będzie tak. O, tak. Mam nadzieję, że dobrze robię. Tak jest, proszę Państwa. Dalej tak, tak, tak. Tutaj malutką chatkę naszą stawiamy. Teraz pyk, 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 pyk. I tu pyknę. Pyk. I tu dokończymy. I piękna mała chatka gotowa. Tutaj dokończymy rogi. Pyk, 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 pyk. Czy tu. Ej! Mam jedno więcej serce. Ale fajnie. Nie drzyj mi się, niedźwiedziu, tu. Już? O nie, to za dużo. Hopa. Dobra. Nie, musi być wszędzie o jedno więcej. Zapomniałem. Ej! O, dobra. Teraz trzeba to złączyć. Jeśli dobrze pamiętam, nie. Teraz zrobimy crafting boxa. Musimy zdobyć crafting box. Szybko schodki.
Dużo, dużo ich nie jest, ale powinno starczyć. Jeśli pamiętam, mój projekt chyba był... No nie bić mi się tu! Aaaa! Denerwujesz mnie. To zginiesz. Tak, to było tak. O, no, nie tak. Nie tak. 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 I tak. Teraz z każdej strony trzeba tak, pyk, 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 pyk. Pyk. Ja nie cierpię budować domów. Nie cierpię budować domów, bo nie umiem budować domów. No Jezu! Nie wychodzi mi to w ogóle, jak widzicie. A, no nie! Głupi schodek, nie to się dobrze postawić. O, trzeba na brzegu stawiać. I jeszcze tu i finito. Tak, on mi do chaty wlazł, pozdro. Wypadł gnoju. Dobra. Mam jeszcze drewienko. Teraz zrobimy daszek szybko, bo już zapada noc. Please, musi starczyć. Yeah, starczy. Idealnie. Muszę to jeszcze zrobić, jak się nazywa? Drzwi. Drzwi, go, go, go. Bo już chodzą mopki. Gij, kurczaku, wypadł sobie. Szybko podłogę robić. Kurde. O, mam pochodnie, dobrze. Czekajcie. Zajmiemy się najpierw domkiem, jak obiecałem. Szybko, szybko, szybko. Hop, hop, hop. Jep, jep, jep. Jep, jep, jep. Idź mi stąd. Kunek odleciał. Oh, what the fuck. Dobra. Płytki. Trzeba kończyć dekorować dom. O, ale lagi! Podoba wam się mój domek? Zmienimy druga warstewkę. Aż się dziwię. O, już się boję tego. A, szybko. Kończyć budowę domku. Wypadł koniu, gin.
Koń Rafał, koń Rafał. No, koń Rafał. Tu będzie okienko. Tu nie będzie okienka. Kurde, muszę robić z tego. Tu będzie okienko. Tu będzie. Patrzcie, już dzień wchodzi. Dobra, mamy godzinę. Pierwsza w nocy, druga. No to jeszcze trochę. O kurde. Trzeba wyruszać i zdobyć drewno szybko. O fuck! Fuck, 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 fuck. Kurde, już myślałem, że nie ma mobów. O fuck, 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 fuck. Uuu! Dobra. O kurde. LOL! Jezus, 300 kratek! Ło, cisnąć tam. Jezu, nie było i nagle są. Głupie moby. Dobra, jednak budowanie domu w nocy to zły pomysł był. Żebym ja tam teraz dotarł, ty. Cisnę, cisnę, cisnę. Może po drodze spotkam jakieś owce, to się szybko prześpię. O fuck, zmutowany koń. Uciekać. O nie. O nie. O nie. O fuck. Szybko, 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 szybko. Dawaj, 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 wiśnia. O, już go widzę. Taki szkielet. Nie pozwolę. Tylko zatkać to. Fuck you! Szybko zatykać to. No jak one tu włażą? No nie! Jezus! Jakie no wzory jakieś. No ta teraz to już itemów nie mam, pozdro.
Wiecie co? Wrócę do was, kiedy zdobędę moje itemy. Dobrze, widzimy się ponownie. Jak widzicie, jeszcze nawet nie dotarłem do mojego domu i mam tylko 3 serduszka. Więc nie zapowiada się dobrze. Jestem na hita u szkieleta. I czy ja właśnie widzę, że milion zwierząt mnie atakuje? A, uciekać! Czy przetrwam? Dajesz, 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 dajesz. Gdzie są moje itemy? What the hell? Moich itemów nie ma! LOL. Kurde, zabrali mi zwierzęta, oni zabrały mi itemy. Kurde, no, co ja tu zrobię? Nie, gin szczurze, gin szczurze. Nie, no pozdro! Fuck! Widzimy się. Jezus. Nie, no ja to nie wytrzymam. Jeszcze chwilę i nie wytrzymam. Muszę wziąć sobie trochę zwykłego drewna, kurde. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj mi. Dawaj drewno, trzeba przeżyć. Co, dopiero taka godzina, lol, druga w nocy. Chcę dzień, ile trwa ta noc? Szybko na deski przerabiać, biec. Ciskamy. O, wzgórze! Aaaa. Dobra, jedziemy. Ło, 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 ło. O. Kurde, jaka przygoda. Jeszcze, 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 jeszcze. Trzeba to przeżyć. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. O! Jedziesz malina, jedziesz malina. Jedziesz. Jedziesz malina, jedziesz malina, jedziesz malina. Tarcza burzy rób, dawaj. Trzeba tam wbić szybko. Drewno, drewno. O nie. O nie. O nie. O nie. Szybko napiekać to. Pyk, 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 pyk. Dobra, bezpieczny. Bezpieczny, szybko robić sobie miecz. Tarcza burzy. Tarcza burzy. Tarcza burzy. Wow. Tarcza burzy. Dobra.
Jesteśmy bezpieczni. I w taki właśnie sposób kończymy pierwszy odcinek serii ScreenBox. Mam nadzieję, że jak dotąd Wam się podobało i na pewno możecie liczyć na wiele fajniejszych odcinków niż ten, bo ten był chyba nieudany, jak widzieliście. Więc jeszcze raz mówię cześć i nie zapominajcie skomentować ten film, dać łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Cześć!
It's popping off like a champagne bottle. So put your hands up. Your body's moving, so you know you got to.